No dobra, zabieram Was w takim razie w Góry Sowie, koło Jaworzna. Tam było lądowisko kosmitów i tak dalej. Tutaj płynie rzeczka, którą żeśmy mijali. Oczywiście ci kosmici i tak dalej, to co mówię, to wszystko żart. W tej rzeczce zabarwionej rudą żelaza, dlatego taka czerwona, pływają ryby, które przed chwilą widziałem. No, witam wszystkich serdecznie. Przed nami rzeczka Łużnik, a my jesteśmy w Jaworznie, w Pieczyskach. No, nas nie interesuje dzisiaj rzeka, tylko stara cementownia. Właściwie, czy tam jeszcze coś zostało? Zobaczymy w terenie. No, mijam po drodze taką opuszczoną restaurację. Poczekam, czy coś w tym stylu się nazywała. No, popada całkowicie w ruinę. A my udajemy się tam, w tamto miejsce. No, jestem blisko cementowni, ale po drodze zauważyłem taki sobie stawik. Nie wiem, czy tu dawniej był most, czy coś w tym stylu, jest obecnie zawalone. Stawik jest tam, a my cementownię mamy tam. No, warto było zerknąć. Powiem wam tak, no zauważyłem fragmenty po cementowni, jakieś budowle w oddali. No, historia cementowni no, zaczęła się w 1885 roku za czasów no, zaboru austriackiego. Cementownia była wtedy niewielką, którą założył szczakowski kupiec. No. Z tego co widzę, w tym miejscu też kiedyś były budynki, bo oglądałem stare mapy. Obecnie nie ma nic, ale ja budynek, który namierzyłem, jest gdzieś tam. No, na przełomie XIX-XX wieku no, cementownia przeżywała okres dynamicznego rozwoju. No to szybkich, głębokich zmian i tym podobnie, a wszystko za udziałem Austriaków, którzy zainwestowali w tym terenie. No wiadomo, były tutaj zabory, granice zaborów w okolicach. Tutaj akurat Austriacy panowali. No pierwsze obiekty, nie wiem czy dobrze widać, bo pod słońce są tutaj, ale to już właśnie nie obiekty, to już gruzy po obiektach, po budynkach, które tutaj były. No a my podążamy dalej. Tu z lewej podobna sytuacja. Taka sama sprawa. No wszystko leży na glebie. No pierwsze ładne ruiny. Podejdziemy tam bliżej. No za Austriaków ta cementownia najlepiej prosperowała w Europie w owych czasach. Można sobie pomyśleć.
No mamy ruiny, zbliżam się do nich. No wiadomo, trzeba zachować bezpieczną odległość, a w ogóle obserwować, no bo odległość to mało powiedziane. Obserwować obiekt, no, żeby coś nie spadło na głowę i tym podobnie. Zachowana stara rynna, kawałek oświetlenia, jeszcze jakiś komin. Budynek, jak widzicie, zrobiony z cegły. Cement z tej cementowni w Jaworznie był odbierany przez przedsiębiorców na całym świecie. Miał takie wielkie właśnie uznanie. Tutaj jakieś podpiwniczenie. Mury. Zachowała się jeszcze stara farba. Okiennice okrągłe. Jakaś szyna, no mało widoczna, ale najprawdopodobniej wzmocnienie stropu, którego już w tym miejscu nie ma. Tutaj na 100% były łaźnie. No, wskoczyłem sobie po taki, nie wiem czy to dobrze widać, schodach, ja to tak ujmę, do góry, bo chcę zobaczyć, jak obiekt wygląda z tej perspektywy, a mianowicie całkiem ciekawie. No strop widać łamany był przez ciężki sprzęt, samoczynnie raczej miałby problem, żeby szczelił kawał żelbetu. Zachował się jeszcze w dobrym stanie strop drewniany, obity papą, zauważyłem wcześniej, dochodząc w to miejsce. No widać, że jakaś kopara łamała tutaj ten strop. Tam jest takie oderwane i zauważcie, ile tam jest zbrojenia. No raczej samoczynnie takie coś, no raczej by nie runęło. Przez taką byłą okiennicę widać jeszcze żelbetowe mury po cementowni, ale nie o tym chciałem wam też do końca powiedzieć. No bo powiem wam, no nasi tu byli, no zerknijcie na to, a my idziemy dalej. No dobra, idę dalej, przenoszę się dalej. Powiem wam, myślałem, że na miejscu nakręcę materiał o nieistniejącej starej cementowni. Jednak coś jeszcze zostało. Ogromne silosy przede mną. No mam nadzieję, że uda się tam gdzieś wejść. No widać, że jeździł tutaj za mną po tej górce ciężki sprzęt, który wyburzał tą całą cementownię. No już tam idę, już to obejrzymy. Zasuwamy do przodu, a powiem wam ciężki, no zerknijcie na te ślady. No nie była to zwykła koparka, tylko jakieś wielkie monstrum.
Weszłem do góry, teraz schodzę na dół. Myślałem, że obiekt jest tutaj, a jednak trochę dalej. No, zbliżam się i zbliżam. Jestem coraz bliżej i bliżej. Obiekt już wyłania się coraz ładniej. Myślę, że go też super już zaczynacie widzieć. Naprawdę robi ogromne wrażenie. No powiem wam, cementownię w województwie śląskim, bo jesteśmy w województwie śląskim, w Jaworznie. No właśnie te historyczne, zabytkowe, niektóre wpisane do rejestru zabytków, drugie nie. Na przykład cementownia Grodziec koło Będzina, wpisana całkiem niedawno do rejestru zabytków. No ale obiekt w opłakanym stanie, rozsypuje się z roku na rok. Popada w coraz większą ruinę. No według mnie przykładem takiego Jaworzna, chociaż te silosy, chociaż ten obiekt po tym, co tu było, a było to na skalę światową, Europy i tym podobnie, powinno zostać. Powinny być tutaj poprowadzone ścieżki dydaktyczne. No informacja, że takie coś było, a nie burzyć. No ale od tego są inne mądre głowy. Ja tylko przyjechałem tutaj nakręcić film, nacieszyć oko tym, co tutaj jest, no i pokazać wam to przy okazji. Dobra, mamy silosy. Wchodzimy do góry, powiem wam, no około 20 metrów wzwyż. Ciekawe, czy do silosów uda mi się wejść. Widzę otworki, ale no niestety zasypane. Mam nadzieję, że będą jakieś większe. Patrzę z lewej, patrzę z prawej. Na razie nic. Namierzyłem otwór nieco większy. Spróbujemy, zobaczymy. A może się uda. Ale jazda, powiem wam. Wczołgałem się tędy. Aż mnie zatkało. Jakiś dziwny zbieg okoliczności. W którymś z tych otworów wpada światło. W to miejsce. I czemu akurat w to miejsce? A zobaczcie. A tutaj butelka po piwie. Wyglądało to z daleka, jakby był zastawiony stół. Oj, ale kolejne przeżycie, powiem wam. Coraz częściej na moich przygodach właśnie z kamerą w ręce mam takie zajawki, takie dziwne. A tu strop. Ze 30 metrów w dół, no 25.
Przechodzę na drugą stronę. Zostawiam w tyle tamte silosy i ten, do którego wchodziłem. Zerknę, jak sprawy mają się od tej strony. Trochę w dół. Powiem wam, otwór do silosa w tym miejscu akurat jest zasypany. A oto one. No jest ich tu 4. No przeczułam, że z satelity kapitalnie by to było widoczne. Zerknijcie sobie na mapę Google. Na pewno no, robi to imponujące wrażenie. No obeszłem, ale strasznie wieje, powiem wam, zerwał się silny wiatr, bardzo silny, ale dobrze by było tak parno. Teraz trochę mnie ochłodzi. Obeszłem silosy z drugiej strony, to tak wyglądają. Powiem wam, naprawdę potęga. Poszukam jeszcze jednego obiektu, który mam do namierzenia. Jeżeli go znajdę, to powiem wam z archiwum X obiekt. Jakby się przenieść w góry Sowie, no ale jeżeli znajdę, to pokażę, jeżeli nie, wytłumaczę. No ja poszukuję takiego obiektu, jak już wcześniej powiedziałem, jakby lądowisko statków kosmicznych z gór Sowich z II wojny światowej, ale to nie żadne lądowisko. To była jakaś puczka czy coś w tym stylu, która tutaj się gdzieś znajduje albo znajdowała. Dobra, idę, idę i szukam. Po co w góry sobie jeździć, jakbym to powiedział. Obiekt mam bardzo blisko mnie, bo widziałem jego zarys. Tylko czy tam się jakoś w miarę dostanę, nie wiem. Znajduje się dosłownie tutaj za tymi krzakami. Mamy tu taką ścieżkę. No i spróbujemy tam dojść. No dobra, zabieram was w takim razie w góry Sowie, koło Jaworzna. Tam było lądowisko kosmitów i tak dalej. Tutaj płynie rzeczka, którą żeśmy mijali. Oczywiście ci kosmici i tak dalej, to co mówię, to wszystko żart. W tej rzeczce zabarwionej rudą żelaza, dlatego taka czerwona, pływają ryby, które przed chwilą widziałem. No przede mną koło rzeczki stary budynek, też ruina po cementowni. A my musimy dostać się na drugą stronę. Tu ktoś próbował i komuś nie wyszło, dlatego atakuję tam. Dobra, znalazłem przejście z drugiej strony. Oj, ruchome kamienie, ale byłaby gleba. Dobra, ale udało się. Przechodzę. Przechodzę.
I powiem wam, jak to namierzyłem pierwszym razem, właśnie patrząc z satelity, na silosy nie patrzałem tak mocno, to właśnie wbiło mi się pod uwagę niesamowitą, od razu góry Sowie wpadły mi w oczy i te pohitlerowskie właśnie obiekty, w których latały przedziwne pojazdy kosmiczne, niewytłumaczalne do tej pory. Dobra, wchodzę do środka, a zaraz zobaczycie, czemu Góry Sowie i czemu akurat ten obiekt. No zerknijcie sami. Czy to nie on? Ten, który wam przed chwilą przez telefon pokazywałem? No nie. Ale jest niesamowicie podobny. Jakby ktoś tutaj zrobił zdjęcie, wstawił na Facebooka albo gdziekolwiek, na jakąś stronę internetową napisał, że jest w Górach Sowich tajemniczy betonowy obiekt. Ja bym w to uwierzył. Co niektórzy, albo wszyscy nawet z was, przeczuwam tak samo. No powiem wam, obiekt ciekawy, ale stanąłem w tym miejscu nawet nieświadomie. Teraz tak zerknąłem, bo robiłem fotografię, nie tylko kręcę film. Trochę mnie zamurowało. W tym miejscu coś smutnego musiało się wydarzyć. Kochanej babci i dziadkowi. No nie wiem, czy to jest przypadek, jeżeli ktoś coś wie więcej na ten temat, do jakiej tragedii doszło w tym miejscu, albo to jest żart, nie wiem, to piszcie w komentarzach. Dziękuję. A ja idę dalej, by pokazać wam ten obiekt z wszystkich stron. No rewelacja. I praktycznie zatoczyłem taki krąg. Weszłem tamtędy, za chwilę tamtędy też wyjdę. Powiem wam, betonowa konstrukcja zrobiła potężne, ogromne wrażenie na mnie. No dobra, idę dalej. Zwiedzania w tej okolicy zostało mi już po prostu bardzo mało. Tędy weszłem, jak i tędy wyjdę. Zerknijcie na to, konwalie niedługo zaczną kwitnąć. Już te zalążki. A ja jeszcze zerknę na rzeczkę, której nie pokonałem w tym miejscu ze względu na ślady jakiegoś człowieka, który próbował przejść, ale nie udało mu się ze względu na to, że teren jest bardzo mulisty i bagnisty. Takie okno, które widzieli żeśmy z zewnątrz, a właśnie oto te ślady tej osoby, która próbowała.
No na sam koniec mojego materiału na dziś jeszcze Wam robię takie ostatnie ujęcie. No już kończę mój materiał na dziś. No jeżeli film Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, za co serdecznie dziękuję. Zapraszam do moich archiwów, które już nakręciłem na kanale. No zapraszam również do filmów, które niebawem nakręcę. No do usłyszenia z Jaworzna Pieczysk, no i starej zabytkowej cementowni. Do usłyszenia.